Cześć kochani, witam Was serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na kolejny odcinek z serii Myśli, więc kupuję, myśli, więc smakuje, czytajcie jak chcecie. Będą tu same cudowności ze sklepu Lidl. Ostatnio wiem, że tylko w Lidlu robię zakupy, ale jakoś po prostu uzależniłam się od zakupów w tamtym sklepie. E, po, do Biedronki mi nie po drodze, chociaż mijam je pod rząd chyba ze cztery, ale nieważne. Lidl ma super ofertę, za każdym razem czymś mnie zaskakuje. Mam tutaj ogromnie ciężki koszyk, dlatego ja nie będę go podnosić do góry, tylko będę Wam pokazywać. Wyciągnę te najcięższe rzeczy i na nich się skupimy. Jak wiecie, kochani, teraz jest sezon grillowy i ja chciałam Wam polecić kilka hitów. Niektóre dokupiłam dzisiaj będąc w Lidlu, a niektóre jeszcze nie zużyłam, więc będę Wam pokazywała takie otwarte, używane, bo to po prostu są, no, no wow. Mój mąż jak zobaczył reklamę firmy Roleski sosów, to powiedział, kurczę, muszę kupić szczególnie te bardzo ostre, bo on jest miłośnikiem tych ostrych. Nie mówię tu dokładnie o sosach, o takich. Wszystkie okazały się dostępne w Lidlu. Niektóre są zjedzone, niektóre są nowe, tylko z tego względu, że już zostały zjedzone, więc to nie jest tak, że jeszcze nie otworzyliśmy. Naszym hitem jest zdecydowanie z tych y, ostrych ten średnio ostry, wcale nie ten piekielny, dlatego że ten najostrzejszy, najostrzejszy to jest po prostu, dla mnie jest nie do przełknięcia. Mój mąż uważa właśnie, że jest ostry, ale taki najsmaczniejszy, jeżeli chodzi o ostrość oczywiście, bo jest bardzo ostry, jest ten paprykowy średnio ostry i one mają całkiem fajne składy, jak na takie gotowe sosy. No i nie doszukujmy się tutaj, wiecie, nie, nie, nie szukam tutaj jakichś cudowności, bo wiadomo, że cukier w tych sosach jest, ocet i tak dalej, ale nie jest źle. Papryka konserwowa, papryka normalna, woda, ocet spirytusowy, cukier, sól, koncentrat pomidorowy, chili i skrobia modyfikowana. Więc nie jest naprawdę źle, jak na takie gotowe sosy. No i te sosy, właśnie mówię, firma Roleski, sosy ostre i to są właśnie te, które Wam pokazałam. Mamy takie dwa. Ten jest przepyszny i też go już dokupiłam, to jest mój ulubiony, jeżeli chodzi o te paprykowe, czyli sos do kurczaka z papryką. On ma w składzie przecier pomidorowy, woda, cukier, papryka czerwona, ocet spirytusowy, cebula, skrobia, sól, sos paprykowy i przyprawy. Więc tak wygląda ten mój ulubiony, jeżeli chodzi o te czerwone. Ten jest taki średni, jakoś mi tak nie podszedł, mojemu mężowi również. Ten sos do kurczaka z czosnkiem ma bardzo podobny skład. A to są moje nowe odkrycia i kupiłam je dziś i możecie zobaczyć, że jednego zjedliśmy tyle, drugiego odotąd. Dzisiaj był test na grillu, są boskie, przepyszne. I to są sosy jogurtowe również z firmy Roleski. Pure Line się nazywa ta seria. Aż siedemdziesiąt procent naturalnego jogurtu. To jest sos jogurtowy z czarnym czosnkiem, a to jest sos jogurtowy z prażonym sezamem. Obydwa są boskie. Powiem Wam, że ten dodałam do mieszanki sałat. Zresztą dowiecie się, bo nagrywam foodbooka, więc zobaczcie, jaki fajny sos na bazie tego wymyśliłam, a dodałam tylko dwie łyżki tego. Natomiast ten już jadłam normalnie do mięsa grillowanego. I mamy w składzie jogurt naturalny, wodę, czosnek, cukier, pektyny, ocet winny biały, sól, czarny czosnek i aromat naturalny.
Natomiast tu jogurt naturalny, woda, cukier, pektyny, ziarno sezama prażonego, ocet winny biały, sól, aromaty e, zawierają sezam i gorczycę, barwnik w sensie karoten. Bardzo fajne, naprawdę siedemdziesiąt procent jest jogurtu naturalnego, zarówno tu, jak i tu, tu nie ma ściemy. One są takie bardzo rzadkie, to mogą być świetne podstawy do zrobienia super sosu do sałatki. Naprawdę polecam Wam gorąco. Oczywiście jak mówię o tym wszystkim, powinny się tu wszędzie pojawiać ceny. Ok, następną rzeczą i szczerze Wam powiem, że mówię tu coś, że myśli, więc smakuje, ale tego jeszcze nie smakowałam, ale jest to po prostu oliwa z oliwek najwyższej jakości z pierwszego tłoczenia z Grecji, najwyższa kategoria oliwy z oliwek, uzyskana bezpośrednio z oliwek i wyłącznie za pomocą środków mechanicznych. Więc no, no po prostu super, ciemna butelka, pamiętajcie, że oliwę zawsze powinniśmy kupować w ciemnej butelce, pięćset mililitrów. No jestem zadowolona, więc musiałam Wam ją pokazać. Dlatego mówię, że to jest połączenie myśli, więc smakuje, z myśli, więc kupuję. I tak mam dwa paznokcie pomalowane, testuję dwa lakiery, reszta nie, więc, ale to zobaczcie w osobnym filmie, może nawet jutro. Dobra, to tak gdyby ktoś się zapytał, czy ty masz, Karolina, dwa paznokcie pomalowane jeszcze na inny kolor? Dokładnie tak. Idziemy dalej. Dalej mamy coś, co wzięłam dwa razy, już Wam pokazuję. I byście powiedziały, głupia Karolina kupuje takie małe opakowania, gdzie normalnie można kupić w dużych opakowaniach i nie przepłacać. Ale powiem Wam, że jak to opakowanie zobaczyła moja córka za pierwszym razem, jak to kupiliśmy jakiś tydzień temu, to po prostu przepadła i ona chce to chrup, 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 chrup to i chrup, chrup tamto. Ona mówi chrup, chrup właśnie. A podejrzewam, że przekonują ją te obrazki. I mamy tutaj kokosowa i kakaowca. To jest pieczywo chrupkie kukurydziane z kakao, to jest pieczywo chrupkie kukurydziane z kokosem. Oczywiście w tych do-, dodatków kokosa i kakao nie jest takie tak mocno wyczuwalne, ale są naprawdę smaczne, no i na pewno zdrowe. Kasza kukurydziana, cukier trzcinowy, wiórki kokosowe, sól, aromat. Natomiast tu kasza kukurydziana, cukier trzcinowy, kakao obniżonej wartości tłuszczu, sól i aromat. Jest to fajna alternatywa dla jakiejś takiej przekąski i ja wzięłam je na wyjazd, już się tak pomalutku szykuję, żeby mieć jakieś przegryzki do auta i nie tylko, więc dwa razy takie cuda. Dalej pokażę Wam, poczekajcie, bo tak odkładam, co jest jakby mniej ważne, bo to po prostu miałam do spakowania, bo na przykład wzięłam takie kółka ryżowe, ale już Wam je pokazywałam, więc nie będę sto razy tego samego pokazywać. Fajną alternatywą są takie kółka ryżowe, które ja wzięłam tym razem serowe i jednak moim dzieciom nie bardzo przypadły do gustu, jednak te o smaku pizzy smakowały im bardziej. No ale Wam pokazuję po prostu, że są dostępne i serowe, i o smaku pizzy właśnie w Lidlu. Kolejne hity. Dziewczyny, to są po prostu hity wszechczasów. Ja wzięłam za pierwszym razem tylko ten smaczny, smalczyk z fasoli i powiem Wam, że przepadłam po prostu. To mam otwarte, tego jeszcze nie jadłam, więc to smakuje, a to kupuję trochę tak jakby w tej serii. Pasta z pestkami słonecznika z ogórkiem i koperkiem. W składzie mamy woda, ogórki konserwowe, olej rzepakowy, pestki słonecznika, białko grochowe, błonnik grochowy, skrobia ziemniaczana, sól, aromat.
Przyprawy, czyli koper i pieprz czarny. Super. A ten smalec, fasola biała gotowana, woda, olej rzepakowy, cebula smażona, jabłka suszone, białko grochowe, sól, aromaty, przyprawy, czyli pieprz czarny, majeranek suszony, cebula, czosnek. Składy genialne, świetne smarowidła, uważam, do kanapek. No to jest pyszne, jeżeli mówię o tym smalcu. Tego jeszcze nie jadłam, więc na pewno testować będę. Super, super, super. Myślę, że to jest no po prostu no fajne, a to smakuje wybitnie na żytnim chlebu i do, chlebie i do tego ogórek kiszony. Przepyszne. Polecam Wam serdecznie zerknąć. U mnie to leży normalnie na lodówkach, ale koło takich, wiecie, gotowych, na przykład pierogów, krokietów. Tam um, w moim Lidlu akurat to znalazłam. Idziemy dalej. Rzecz, która nam się skończyła, my naprawdę takie coś mamy, takie bio kakao na pół roku. Ja Wam ostatnio to pokazywałam gdzieś, ale myślę, że było tak dawno, wiele osób do mnie doszło, to jest dalej w ofercie Lidla, to jest już na stałe w ofercie Lidla, więc polecam Wam serdecznie, jeżeli Wasze dzieci lubią kakao, takie po prostu rozpuszczalne. Wiem, że można ugotować naturalne kakao, ale smak jest inny, jednak mój Ignacy kocha, Łucja jeszcze nie piła, ale Ignacy kocha i raz w tygodniu pozwalam mu spokojnie na takie kakao, do tego jakieś, nie wiem, kanapeczka z serem, super wszystko pasuje. I mamy tutaj, ja mówię kakao, a to tak naprawdę jest czekolada. Czekolada do picia z cynamonem i mamy tak, masa kakaowa minimum czterdzieści dwa procent, składniki czterdzieści cztery procent kakao w proszku, cukier kokosowy, cynamon z rolnictwa ekologicznego, koniec. Więc naprawdę skład jest bardzo fajny. Ja wiem, bardzo dużo cukru, dlatego tego nie dosładzamy, jakby nie ma takiej potrzeby. U mnie wystarczy jedna taka czubata łyżeczka, zalewam mlekiem i mamy przepyszne picie. Oczywiście nie fit, nie jakieś na maksa zdrowe, ale jednak. Kolejna rzecz zawsze dostępna w Lidlu, już wiem, że nigdzie nie muszę jej szukać, to jest ksylitol, u mnie niezastąpiony, jeżeli chodzi o wypieki i niezastąpiony, jeżeli chodzi o moje ulubione jogurty, które robię na słodko. Na przykład podprażam e, duszę jabłka przy użyciu wody, dosypuję jedną łyżkę takiego ksylitolu, ja je duszę, słuchajcie, z cynamonem, a potem zjadam z naturalnym jogurtem, ubóstwiam to, Łucja zresztą też, więc taki ksylitol, ksylitol normalnie dostaniecie w Lidlu. Dwie przekąski, które mm, uwielbiam i y, z ciężkim sercem dzielę się z dziećmi, bo tego jest bardzo, bardzo, bardzo mało i to jest jedy, jedyny minus. Tutaj chyba jest pięć kuleczek w jednym opakowaniu, ale to jest po prostu coś genialnego i spokojnie możecie kupić taki słodycz dzieciom, bo z, y, potwierdzam Wam, że się na pewno zasłodzą i będzie pysznie, smacznie i zdrowo. Ja sama je po prostu ubóstwiam. Rzadko sobie na nie pozwalam, bo y, wolę zjeść batonika i bardziej się zasłodzić. To jest tylko pięć kuleczek, ja z chęcią bym wciągnęła takie dwie paczki na raz. Mamy tutaj miąższ orzechów kokosowych, y, syrop z agawy, chrupki y, komosowe, inulina, błonnik z korzenia cykorii, orzechy nerkowca, migdały, miód, kurkuma, cynamon, imbir suszony, kardamon, pieprz czarny, mielony. One są boskie. Ten smak jest boski.
A tutaj mamy miąższ orzechów kokosowych, wiórki, syrop z agawy, chrupki komosowe, inulina, orzechy nerkowca, migdały, zagęszczony sok malinowy, miód, malina liofilizowana. Super, dobra kaloria, nigdy nie zawodzi, naprawdę tam są świetne składy, super, super i fajnie, że ona tak weszła do tego Lidla już z tą ofertą, że naprawdę tam na okrągło tej, tą dobrą kalorię spotkamy. Ok, jeżeli chodzi o przekąski, jeżeli oglądacie moje foodbooki, to wiecie, że za każdym razem kupuję to. Firma Lajkonik, tu mamy bajgle, tu mamy paluchy z ziołami prowansalskimi, a te oryginalne. Coś pysznego, genialna przekąska, cudowny zamiennik chipsów, paluszków, precelków i całej reszty. Nie wiem, czy Wam czytać skład, no ale będę, bo w sumie ten film na tym ma polegać, że tu składy czytam, bo to zawsze mnie prosicie. Mąka pszenna, olej rzepakowy, cukier, drożdże, sezam, sól morska, nasiona szałwi hiszpańskiej, siemię lniane, zioła prowansalskie, bazylia, majeranek, rozmaryn, cząber, szałwia, oregano, tymianek, mięta, regulator kwasowości, zakwas w proszku, sól, drożdże, aromat. Jest naprawdę bardzo dobrze jak na taką gotową przekąskę. Mąka pszenna, olej rzepakowy, cukier, drożdże, sól morska, nasiona szałwi hiszpańskiej, siemię lniane, regulator kwasowości, zakwas w proszku, drożdże nieaktywne. Ekstra, polecam Wam serdecznie, moje dzieci kochają i ja z mężem również. Dalej idąc mamy piratki, nową wersję, taką opakowanie, znaczy ja już je widziałam milion razy, są pyszne po prostu jak na piratki przystało. Te piratki różnią się tym, że one nie mają wokół siebie takiej grubszej skórki, no mniejsza z tym, różnią się tym. Tamte są z kurczaka i z wieprzowiny, my jemy tylko te z kurczaka, a te są z indyka, więc no nie różnią się tylko tym, tylko różnią się mięsem przede wszystkim. W składzie mamy mięso z fileta z piersi indyka, sól, przyprawy, glukoza, sok z pietruszki i pora, sproszkowana acerola. Genialny skład, powiem Wam, dla Waszego dziecka. Szynka z fileta indyka, sto gramów produktu ze stu gramów mięsa, bez dodatku barwników, fosforanów, glutaminianu monosodowego, substancji konserwujących. Jestem pyszna, bo... No i to jest właśnie tu wymienione. Polecam serio, serio, piratki, coś cudownego. Kolejne hity, jeżeli chodzi o Lidl, są to przyprawy. Ja Wam w ostatnim foodbooku pokazywałam mieszanki warzywne, pokazywałam Wam gotowe kotleciki e, jaglane właśnie z tej firmy, a mówię tu o firmie, firmie Kania. Pokazywałam Wam fiksy do spaghetti, fiksy do gulaszu, wszystko z tej firmy, wszystko mega naturalne. A teraz mam trzy razy przyprawy, które mnie po prostu zachwyciły, jeszcze nie używałam, ale słuchajcie. Tu jest Inspiruje Nas Natura, mieszanka przypraw mięso mielone, e, bez dodatku soli. Tu mamy mieszanka do mięs bez dodatku soli, a tu mamy kebab gyros bez dodatku soli. Skład to, gyrosa mówię, papryka słodka, czosnek, nasiona kolendry, majeranek, kmin rzymski, rozmaryn, gorczyca biała, imbir, cebula, kurkuma, cynamon.
Przyprawa do mięs, papryka słodka, cebula, pomidory, chili, czosnek, nasiona kolendry, kmin rzymski, pieprz czarny, majeranek, oregano, koncentrat soku z cytryny w proszku, tymianek, rozmaryn, mąka ryżowa, olej rzepakowy. Fajnie mieć wszystko od razu wymieszane w jednej torebce i nie musieć mieć tych wszystkich przypraw. Wiecie, o co chodzi, to jest super. Tutaj mamy w tej do mięsa mielonego czosnek, nasiona kolendry, cebula, mąka ryżowa, pomidory, pieprz czarny, gałka muszkatałowa, liść laurowy, rozmaryn, chili, korzeń lubczyku, oregano. Genialne składy, polecam Wam serdecznie. Seria nazywa się Inspiruje Nas Natura. Idąc dalej, fantastyczne jogurty, po prostu przegenialne jogurty skyr z firmy Pilos w stylu islandzkim z wysoką zawartością błonnika, truskawka, zero przecinek dwa procent tłuszczu. Ja mówię tu o mnie i po prostu ubóstwiam. Mamy tutaj serek kwaskowo-podpuszczkowy z dwudziestoprocentowym wsadem truskawkowym, zawiera substancje słodzące. Mleko tuszone, woda, truskawki, skrobia, sok cytrynowy z zagęszczonego soku cytrynowego, pektyny, guma ksantanowa, no nie wiem, czy to jest coś fajnego, nie wydaje mi się, ale okej. Koncentrat z marchwi, regulator kwasowości, mleczan wapnia, kultury bakterii fermentacji mlekowej, zawiera naturalne aromaty, a słodzone jest aspartam i acesulfam K. No dobra, ja wiem, wiem, że jest bardzo dużo zwolenników i przeciwników tego, że słodzik szkodzi albo nie szkodzi. Mniejsza z tym, czy to szkodzi, czy to nie szkodzi, czy jest tu cukier, czy jest tu słodzik, czy jest tu cukier trzcinowy, kokosowy, czy inne cholerstwo. Te jogurty są po prostu pyszne, więc nie wszystko musi być mega zdrowe, ale to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobre, więc no ja polecam, mi smakuje, jeść będę. Chociaż powiem Wam, że nic nie pobije tych jogurtów. Ostatnio, ostatnio też w Foodbooku je Wam pokazywałam, dzisiaj już wzięliśmy całą paletę. Nie da się inaczej. Nasze ulubione to jest śliwka, moich dzieci zdecydowanie truskawka. Powymienialiśmy się ostatnio smakami i już wiemy, jak to wygląda. I jest to yogurto, smoothie truskawkowe. Słuchajcie tego, to jest po prostu hit wszechczasów. siedemdziesiąt procent owoców, trzydzieści procent jogurtu, zero procent cukru. Czy to prawda? Już Wam czytam skład. I co jest najlepsze, moje dzieci pokochały, więc ja jestem przeszczęśliwa. W składzie mamy przeciery owocowe, czyli przecier jabłkowy czterdzieści procent, przecier truskawkowy trzydzieści procent, jogurt naturalny trzydzieści procent, jogurt i owoce sto procent. Niesamowity jogurt, niesamowity. I powiem Wam, że my piliśmy już je normalnie, ale ja też już robiłam kombinację, co chodzi o Łucję, bo Ignacy po prostu wkłada sobie tutaj rurkę i też pije, odkręca, wkłada rurkę i wypija po prostu do śniadania na przykład. A mojej Łucji na przykład zalewałam tym borówki, truskawkę pokrojoną i ona po prostu wcina. Coś genialnego, polecam Wam serdecznie, zero cukru po prostu, więc to jest coś po prostu genialnego w składzie, a tu po prostu smacznego. Idąc dalej mam pastę warzywną, ich nie może nigdy u mnie zabraknąć. Najlepsza jest ta z czarnuszką, ale jej mam zapas, dlatego sięgnęłam po tą z grillowaną cukinią i curry. Ona genialnie smakuje w połączeniu, tak wysmarowane pieczywo i na to na przykład papryka i posypane czarnuszką, no kocham.
Mamy w składzie cukinię grillowaną, ciecierzycę, olej rzepakowy, wodę, nasiona słonecznika, sól morską, koncentrat soku z cytryny, cebulę suszoną, curry, pieprz czarny i cukier. Świetnie, po prostu świetnie. Wawrzyniec. Tak wygląda ta pasta i jest przegenialna. I ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam pokazać yy, przy okazji tych zakupów, jest to paprykarz szczeciński z łososia. Nie wiem jak Wy, ale ja po prostu od dziecka uwielbiam yy, paprykarz. Pamiętam, jak moja mama mi na kolację robiła kanapki z paprykarzem. No ubóstwiam. I ten paprykarz mam w składzie, nawet nie wiem co, bo go po prostu biorę, bo mi smakuje. czterdzieści procent ryżu, łososia atlantyckiego dwadzieścia cztery procent, cebulę, koncentrat pomidorowy, olej rzepakowy, białko sojowe, kaszę manną z pszenicy, wodę, błonnik pszenny, sól, aromat naturalny papryki i kwas cytrynowy. No nie jest źle, naprawdę nie jest źle, ale jest po prostu pyszny, naprawdę jest pyszny. Dla mnie to jest takie wspomnienie dzieciństwa. No i tak się rozglądam i kochani, to już wszystko, to wszystko, co chciałam Wam pokazać przy okazji tych zakupów teraz w Lidlu. Cała reszta to już była taka standardowa reszta, dlatego nie robiłam tym razem foodbooka, foodbooka, foodhaulu. No dobra, to tyle. Trzymajcie się cieplutko i mam nadzieję do zobaczenia w następnym filmie. Pa!